Kochani, jak zauważyliście na naszym Facebooku szkolnym, ruszyliśmy z programem Trzymaj Formę.
Co to jest program Trzymaj Formę?
Trzymaj Formę to inicjatywa propagująca zdrowy styl życia o unikalnym, dwukierunkowym podejściu. Po pierwsze, promującym zbilansowane odżywianie, a po drugie, regularną aktywność fizyczną.
Przypomnijmy, czym jest piramida zdrowia.
Piramida to graficzny opis różnych grup produktów spożywczych niezbędnych w codziennej diecie, przedstawionych w odpowiednich proporcjach. Im wyższe piętro piramidy, tym mniejsza ilość i częstotliwość spożywanych produktów z danej grupy żywności.
Do kogo kierowana jest piramida zdrowia?
Piramida kierowana jest do osób zdrowych, aby zachować jak najdłużej dobry stan zdrowia.
Innym sposobem prezentowania zasad prawidłowego żywienia oprócz piramidy jest talerz zdrowia.
Prawidłowe żywienie to nie tylko dostarczanie organizmowi wszystkich niezbędnych składników pokarmowych, ale także regularność posiłków, ich liczba i rozkład w ciągu dnia. Zdrowy człowiek powinien spożywać regularnie od czterech do pięciu posiłków dziennie, najlepiej o stałych porach. Przerwy pomiędzy posiłkami powinny wynosić trzy cztery godziny. Bardzo ważnym posiłkiem dla nas w ciągu dnia jest śniadanie. Powinno ono pokrywać około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent dziennego zapotrzebowania na energię i być odpowiednio zbilansowane, czyli dostarczać czterech spośród pięciu podstawowych grup produktów tworzących piramidę i talerz zdrowego żywienia. Śniadanie należy zjeść w ciągu jednej do dwóch godzin po wstaniu z łóżka.
Pamiętajmy również o aktywności fizycznej. Ruszaj się codziennie. Gdy jesteś aktywny fizycznie, twój mózg jest bardziej aktywny. Jeśli chcesz osiągnąć swoje marzenia zawodowe, ćwicz. Aktywność, która sprawia Ci przyjemność, poprawia stan Twojego zdrowia, wygląd ciała. Podzielcie się z nami swoją aktywnością, wstawiając zdjęcia pod postem w komentarzach. Dziękujemy za uwagę.